Mając takie prawo dzisiaj, jakie mamy do głosowania, grzechem jest nie pójść na wybory. Ignorancja to jest naprawdę najgorsze, co można zrobić. Byłem na wyborach, pójdę oczywiście do drugiej tury, ponieważ chcę żyć w tym kraju, los naszego kraju nie jest mi obojętny i na pewno swój głos oddam. To ci, którzy są na górze, chyba jakoś mam czasami wrażenie, że to im zależy na tym, żeby nas ze sobą skłócić. Na swoich profilach, na swoich social mediach mam naprawdę wspaniałych ludzi. Ludzi, w których bardzo wierzę. Ludzi, którzy stoją za mną murem i ludzi, których bardzo szanuję. Nie ze wszystkim musimy się zgadzać, ale naprawdę się szanujemy i przede wszystkim zależy nam na tym, żeby nie segregować ludzi. Ja w tej kwestii naprawdę moje stanowisko jest bardzo jasne i klarowne. Segregacja ludzi nigdy nie prowadzi do niczego dobrego. Klasyfikowanie ludzi według ich orientacji nigdy nie będzie prowadziło do niczego dobrego. Także w tej kwestii moje stanowisko, myślę, jest jasne i to już nawet nie jest kwestia polityki. To jest, uważam, kwestia takiego człowieczeństwa, wiesz? I myślę, że też nie boję się jakby o tym mówić, bo o tym trzeba mówić. To ma wpływ na nasze życie. Nie chciałbym jako już wyautowany gej bać się, że ktoś za moimi plecami zrobi mi krzywdę tylko dlatego, że będę miał tęczowe ukochaj się na plecach.